Cześć, siemano, witajcie z tej strony Nuggets i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, ja już sobie stoję przy czwóreczce. Dzisiaj sobie lecimy z orką, albo może lepiej powiem z głęboszowaniem. U, ledwo, ledwo zapaliła. Ja nie wiem, coś tu się chyba naprawdę będzie trzeba ją remont kapitalny zrobić, bo tutaj coś długo zapalała, zawsze odstrzała i to tak wiecie, że sekunda już odpalone, a teraz tak za długo, coś za długo. Hmm, tutaj sobie przyjadę. sześćdziesiątkę, słuchajcie, zostawiłem mechanika. Musi tam ją posprawdzać. Przegląd nie był robiony dawno, dlatego ją tam zostawiłem. Bron zresztą też tam coś trzeba było w bronach naprawić. Dobra. I wiecie co? Ja tak szczerze, tak sobie, tak dla żartów, nie chciałem zobaczyć, jak sobie ta sześćdziesiątka da radę z tym moim pługiem siedmioskibowym. Powiem szczerze, że jeździ szybciej jak z pługiem trzyskibowym. Nie, nie, nie ten. Zresztą to sami zobaczycie, bo jak orałem pługiem trzyskibowym właśnie tych, z tego, z tej paczki tam coś na Modhubie czy coś takiego, mm, to mocno mi tylnie koło podnosiło. A jak właśnie sobie siódemką orałem, to jechało minimalnie osiem, aha, dobra, mam otworzone, minimalnie osiem kilometrów na godzinę, z tego co pamiętam. Światełka zapalę, bo tu lubią łapać. Co jest? Czy mi gruberek, ty! O, teraz światło. Coś mi faktycznie tu nie łączy. Albo sąsiad przyszedł kabelki poprzestawiać. O właśnie, co wrócąc do tego pługu, to właśnie jechała sześćdziesiątka z nim najmniej siedem na godzinę, z tego co pamiętam, a najwięcej dziesięć. I wcale tylniego koła nie podnosiło, więc tutaj super, moim zdaniem. Właśnie jak czwórka pójdzie na naprawę i nie zdąży tego całego tam pola przegłęboszować, to może właśnie będziemy sobie ten sześćdziesiątką robić. Mm, z tym pługiem. Znaczy na pewno, bo wiecie, fajnie to by tak wyglądało. Dobra, tu już zaraz się skręcamy. Właśnie kiedyś chciałem wyciąć ten lasek, mówiłem tam do tego, co ten lasek jego jest, że wytnij chłopie ten lasek, po co?
Po co ty się męczysz? A on mi powiedział, że nie może. Ja powiedziałem mu, jak nie możesz? Jak jest zima, to raczej wolno. A on mówi, nie, ja nie chcę tego wycinać, dla mnie to jest piękne. Zobaczcie, ile by tu chłop ma sto hektarów, to tutaj to ma dwa hektary lasu. To mu to szkoda wyciąć, bo to dla niego ładnie wygląda. Jak on by tu miał ze dwa hektary do przodu ziemi i by jeszcze jakby na tartak z tym drzewem pojechał, żeby na opał miał dużo, to by miał co najmniej na opał na rok, albo na tartaku by parę tysięcy zarobił, zwłaszcza że tartak jest tu już niedaleko, nie? On mówi, że nie, bo to dla niego ładnie wygląda, słuchajcie, i się tak uparł i nie przekonasz go normalnie. I normalnie, jak już też widzicie, to pole jest zasiane tak dziwnie po skosie, bo ja je niedawno kupiłem. Akurat jak tu było posiane, akurat na żniwa. Ono jest tak dziwnie po skosie posiane, ale ja teraz będę je robił właśnie tak, jak jest czwórka tu ustawiona. No tutaj nie ten bieg wrzuciłem. Tutaj trzeba przeorać, bo tutaj obornik był wyrzucony. Właśnie nie chcę, żeby ten minerały swoje tracił. I żeby teraz płot nie przewalić, bo to będą dopiero jaja. Tutaj w ogóle to drzewo to jest niby jakaś jabłonka czy coś takiego, ale mi to tak szczerze coś innego przypomina, taką palmę, taka kora jest, jakby to od palmy było. Coś takiego. Jeszcze kawałek. Bo już za daleko. Dobra. Dobra, można jechać. Tutaj chcę sobie ten malutki cypelek pierwsze zrobić. Ogólnie ta seria ma być teraz taka nie tylko, że rozwojowa, tylko ona ma być półrozwojowa, półrealna. Żeby wiecie, żeby no nie było coś, czegoś takiego, bo wiadomo, na konsoli nie idzie zrobić serii w stu procentach realnej. I co do tamtej teraz serii jeszcze na Starowsi, ta seria już, że tak powiem, R I P. Mm, stwierdziłem, że ją zakończę, nie ma co tutaj jej przeciągać, nie będę po prostu... Kiedyś się grało na tej Starowsi, nie powiem, że nie, ale teraz to jakoś mi się nie widzi. Kiedyś to była, że tak powiem, największa mapa, no oprócz oczywiście Ośliny, a teraz no tutaj nie będę oszukiwał, ja lubię grać na takich właśnie dużych mapach jak Wola Zabierzowska, Cybuchowo, Lubelska Dolina. To są właśnie takie mapy duże.
Właśnie mi się najlepiej gra po prostu na takich mapach. Tutaj się zaraz poprzeczniaka zrobię i teraz coś za bardzo chciałem zrobić. Czyli tutaj, a mianowicie moim zdaniem za dużo, tak powiem, wystaje. Tu trzeba, to muszę to przegłęboszować sobie, cofnę aż. I tu przy drodze moim zdaniem też za dużo wystaje aż. O właśnie, będę chciał sobie to też właśnie przegłęboszować. Całe. No, co tak wolno? A nie wiem, czasami ten traktor mnie zawodzi. Może teraz lepiej za tego wyjdę. O, tak słuchajcie, styknie. Mi się wydaje, zwłaszcza, że tutaj na styk, tak jak chciałem zrobić, na styk jest. Trzeba powoli wykręcić, bo tu to drzewo. To drzewo, nie ta droga. Tutaj właśnie chciałem w sumie, to nie jest, słuchajcie, tu nie jest głupi pomysł, żeby kupić to pole z tyłu i tutaj to połączyć, bo tutaj to drzewo jakby no nie przeszkadza w niczym, tak tu by się kawałek dalej zrobiło i tu. I fajne by to było jedno duże, zobaczcie na mapie, jakby to fajne było, jedno duże pole z tego by było fajne. Tutaj taki mały klinek. To, co przed chwilą robiliśmy, by się zaorało, dajmy. Znaczy, obsiało trawą, by się tak zostawiło. A resztę, no, by się po prostu połączyło, żeby tam nie trzeba było wjeżdżać. Nie wiem, możecie pisać, co o tym sądzicie w komentarzach. No i to, no i tyle. Jeżeli komentarze mi YouTube znowu nie wyłączy, bo czego bym nie robił, to i tak są wyłączone. Dobra, włączę sobie jeszcze raz tworzenie pól, bo tutaj teraz chcę sobie jakoś mocniej przejechać. Najlepiej do samego płotu. Bo tutaj jak już, no wiecie, jak już ma być to pole, to już nie będzie duże, a nie takie malutkie. Tak sobie będę chyba z każdym polem robił, że będę po prostu jak najbliżej granicy orał, ale w sumie tutaj też można jeszcze doorać kawałek. Bo ja to w sumie mogę przy samym płocie. No właśnie, daleko to mogę zrobić sobie. Ile ja aktualnie mam minut odcinka? Dopiero osiem minut. Tutaj wiecie, jak chcę tutaj to małe pole obrabiać, to ono no, nie może być już takie małe. To jak na moje już potrzeby, to żeby tutaj siać zboże, to ono musi być znacznie większe. Bo tutaj kukurydzę posiać to wiadomo, kukurydzy aż tak dużo nie potrzeba. Ale no tutaj właśnie zboża to już mało sypie z tego kawałka. Znaczy się tak sześć ton coś tutaj dało bez nawiezienia, więc nie jest aż tak źle. Zwłaszcza, że tu chyba nie ma aż nawet hektara. Tak właśnie blisko drogi chciałem się ten worać.
Dobra, tak może być. Chłop nawet na zakręcie nie uważa tą betoniarką, jak mu beton przechyli w drugą stronę, to będzie miał. A właśnie, to jest ten słup. Dobra, to tak musi zostać. Dalej nie mogę. Jeszcze mogę ewentualnie z tej strony, nie, z tej strony już lepiej nie robić takich numerów. Dobra. Cofniemy sobie kawałek wtedy. Tam by można było jeszcze przy tamtym polu tak zrobić w sumie. Wiecie, zawsze to jakieś parę arów w sumie jest do przodu, nie? To może do tego hektara to pole się uda dobić w końcu. Zresztą mam pozwolenia, to jest mój teren, więc praktycznie tak trawa, tak krzaki, to jest... Mogę sobie z tym robić co chcę. Mogę to zostawić, mogę to właśnie przegłęboszować, tak jak w tym momencie to zrobiłem. Ogólnie też się zastanawiam właśnie nad kupnem ciągnika. Chcę jeszcze kupić jakiś stary ciągnik, żeby jeszcze delikatnie, tak wiem, że już tak delikatnie w tą nowoczesność idę, ale z traktorów bym chciał chociaż sobie właśnie tą czwórkę zostawić, tą sześćdziesiątkę na pewno zostanie, bo jednak mały, fajny ciągnik do paszowozów. Nawet już mam, że tak powiem, taki zarys, co bym kupił. Ej, ale słuchajcie, teraz mi tak szczerze powiedzcie, czy to nie byłby głupi pomysł wyciąć tych drzew tutaj? Czy one są moje? Nie, nie masz dostępu do tego terenu. Też nie masz, dobra, czyli te drzewa nie są moje. Czyli jak tu odpuszczę, czyli być może, zaraz to sprawdzę nawet na mapie z ciekawości. Nie, dobra, to jest to wszystko, dobra, to tego na pewno nie kupię. Dobra, tak można jechać. Tutaj tych krzaków się od razu pozbędę. Nie. Czyli co, krzaki będą w pole wrastać? Ja nie chcę tych krzaczorów tu mieć. I faktycznie ta czwórka ma problem, żeby jechać, a ja tutaj nie chcę tych krzaków i co teraz? Nie wyoram ich? Fajnie by było się tych krzaków pozbyć. To ja praktycznie tym nic nie przeorałem. Trzeba tu jeszcze raz przejechać, no to temat na odcinek, powiększenie pola i tego mi nie chce powiększyć, ja nie wiem. Aha, dobra, bo nie miałem zezwolenia na tworzenie pól, to ja rozumiem teraz.
Czyli normalnie te krzaki, czyli to normalnie te krzaki idzie jakoś sobie wyorać spokojnie. Właśnie nie lubię mieć krzaków przy polu, bo wtedy nie widzę tak. W sumie z jednej strony dobrze, że są, bo jak sąsiad będzie e, tam, dajmy, pryskał rzepak, tak jak ma teraz, to przynajmniej mi zboża nie spali, bo pierwsze co to złapie krzaki. Krzaki złapią. Może myli mi się wszystko. Yy, a po drugie, nie lubię mieć krzaków, bo mi zasłaniają. I wtedy ja też mogę sąsiadowi spalić przez przypadek, nie? No ale w sumie to działa w dwie strony. Ja znaczy się tak, z niektórymi sąsiadami idzie żyć w zgodzie, ale z niektórymi to, wiecie, trzeba uważać. Teraz tak, tutaj trzeba jakoś delikatnie się wyorać z tej strony. Najlepiej tak. Dobra. Bo tutaj to drzewo jest. O właśnie, z tym sąsiadem, widzicie, żyję w zgodzie. Ceny mi daje super za zboże. Znaczy sobie nie tylko mi, bo to tak parę osób, ale drudzy mają po drugiej stronie tam mapę u mnie. I tutaj już im nie daję, bo z nim już nie żyją w zgodzie. Próbują się dogadać, ale że mają tam po tamtej stronie swojego, który im daje dobre ceny, no to wiecie, jak to działa, nie? W ogóle ja tu światło nie zgasiłem, akumulator. Dobra. Tutaj trzeba sprawdzić, czy wszystko działa. Wszystko działa tu. Rurka albo brudna, albo pordzewiała. Dobra, będziemy sobie już kończyć ten odcinek, bo widzę, że już trzynaście minut. Gaszę czwórkę. Może w następnym odcinku, wiecie co, sobie będziemy kończyć tą orkę. A nie, w następnym odcinku po nowe nabytki jedziemy. Będzie trzeba umyć tam czwórkę, więc nie zapomnijcie strzelić oczywiście łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, bo filmy na tym kanale są codziennie. Oczywiście zapraszam Was też na mój kanał Twitchowy, na którym odbywają się live'y co niedzielę od dwudziestej, ewentualnie czasami od dwudziestej trzydzieści. No i co, do następnego, cześć!